Witam serdecznie. Raport pogodowy dla Wybrzeża Kości Słoniowej i Ghany, czyli dla rynku kakao. Widzimy, że w środę opady są niewielkie w tym regionie, natomiast jesteśmy w trakcie głównego sezonu zbiorów. Uprawy kakao są w południowej części obu krajów, czyli tych, które sięgają teraz te deszcze pokazujące nam się w piątek, w czwartek, w piątek i to jest pozytywna wiadomość, ponieważ to wspiera zbiory w drugiej części i w tej chwili te deszcze nie są problemem dla suszenia kakao, są pozytywną wiadomością, więc są czynnikiem niestety, ale obniżającym nam ceny surowca. Widzimy, że deszcze w sobotę będą wchodziły nam w całe regiony uprawiające kakao w obu państwach, tak więc pogoda jak na porę suchą, w której jest Wybrzeże Kości Słoniowej i Ghana, no jest naprawdę bardzo pomocna dla rynku kakao i myślę, że będzie miała nadal tendencję spadkową dla tego sektora.